Cześć, cześć! To ja, Renata. Witam Was na papatkowym kanale. Dziś pierwszy raz w kuchni, to jest mój debiut. Mam nadzieję, że pójdzie dobrze. Prosiłyście, pytałyście, kiedy coś ugotuję z produktów, które mamy na papatce, więc jestem. Pierwszym produktem, który tak sobie wybrałam na debiut, słuchajcie, jest soczewica czerwona. Jest soczewica czerwona i mam dzisiaj taki pomysł, że ugotuję z niej zupę. Dlaczego soczewica? Nie wiem dlaczego, bo jest to fajny produkt. Jest to produkt, który nie wszystkie kobiety, nie wszystkie gospodynie znają. A jest on bardzo wdzięczny, łatwo się go gotuje, szybko. Soczewicy nie trzeba namaczać, tak? Fajne źródło białka i można ugotować z tego danie mięsne, danie wegetariańskie, wegańskie. Także zapraszam na kanał. Jeżeli Wam się odcinek spodoba, zasubskrybujcie, napiszcie komentarz i mam nadzieję, że będzie wszystko ok, że będzie Wam się podobać. Do zupy z soczewicy oczywiście użyję soczewicy, ale słuchajcie, też użyję mnóstwa różnych warzyw, które akurat miałam w lodówce. Tutaj jest dowolność. Tutaj jest dowolność, możemy różne rzeczy używać, słuchajcie. Zaczynam od krojenia cebulki. Mała, duża, nie ma znaczenia, kroimy ją w kosteczkę. Też czy ta kosteczka będzie mała, czy duża, nie ma to żadnego znaczenia. W lodówce znalazłam kawałek pora, także też go zużyjemy, bo taki, słuchajcie, tylko taki kawałeczek mi został, też go takie o, na pół. Wcześniej go oczywiście tam wymyłam, żeby żadnego piasku między zębami potem nie było, nie? Żadnej niespodzianki, o. Czyli to jest taka podstawa i teraz to od razu na oliwę do garka i to powolutku podsmażamy. W międzyczasie będziemy kroić resztę warzyw. Teraz tak, następnie kroję kawałek selera naciowego. Dosłownie jedną łodygę selera naciowego, też takie drobne krążki. Teraz mam jedną czerwoną paprykę. Paprykę już też wcześniej wydrążyłam, umyłam, kroję w paseczki, ciachu, ciachu i teraz słuchajcie, w drobną kosteczkę. Teraz mam seler korzeniowy. Teraz mam twardy seler korzeniowy. On też jest bardzo pyszny. Uwielbiam seler. Także kawałek też się w tej zupie znajdzie, tak? I po prostu kroimy też, o, na taką kosteczkę. Wszystko w takie mniej więcej równe kawałki. I mamy taką kosteczkę. Wsypujemy wszystko do miseczki.
I teraz pod nóż pójdzie marchewka. Marchewka musi być, ona fajnego, słodkiego smaku nadaje. O, oj, taką dużą wybrałam, ale damy radę. Tutaj sobie jeszcze zrobię na pół, żeby ta kosteczka mniej więcej była równej wielkości. O, coś takiego. No i po prostu jedziemy taką, o, kosteczkę. Także będzie to na pewno, jak widzicie, zdrowa zupa. <laughs> Zdrowa zupa, wegańska, ona nie będzie na mięsie. Będzie po prostu na bulionie, takim bulionie warzywnym. Też Wam wszystko pokażę. O. I tutaj macie pietruszkę, białą część korzenia, bo pietrucha też fajnego smaku dodaje każdej zupie. O, twarda, ale damy radę. A że jesteśmy z Wielkopolski, to pyrki muszą być, więc dwa ziemniaki do tej zupy, słuchajcie, też damy, żeby faceci <laughs> czuli się na jedzenie, chociaż ta soczewica też jest bardzo syta. Coś takiego. Nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, czy jedliście już kiedyś zupę z soczewicy, czy Wam smakowała, czy robiliście w ten sposób, czy całkowicie coś innego, bo wersji tyle, ile gospodyń, tyle wersji. Jeszcze królowa naszej potrawy to oczywiście soczewica. Ja wybrałam czerwoną. Są różne rodzaje tej soczewicy, bo jest jeszcze brązowa, zielona. Ja wybrałam tą czerwoną, bo ona w tej zupie najlepiej wygląda, też dzieciaki chętnie ją zjedzą. Szybko się gotuje, więc tak, że to jest moja ulubiona. I pamiętajcie, tak jak fasole, groch, wszystkie strączkowe warzywa, czy też kasze, ryże, przed wrzuceniem do zupy musimy to pod bieżącą wodą dokładnie umyć, wypłukać, tak? Ile używam tej soczewicy? Oczywiście na oko. Ja Wam, dziewczyny, napiszę ten przepis, ale ja myślę, że ja tutaj taką szklankę soczewicy zużyję, bo soczewica w zupie podwoi swoją objętość. Czyli zrobią jej się dwie szklanki, tak? Czyli taką szklankę wrzucam tutaj, o, no według mnie to jest taka szklanka soczewicy. Wrzucam na sitko, przepłukuję pod bieżącą wodą, o, w ten sposób, żeby tutaj z niej wypłukać, tak jak będzie widać, na początku będzie taka biała woda leciała, potem już będzie taka klarowna, zimna leciała. O. Do garka wlewamy dwie łyżki oleju.
O, tak, mniej więcej tyle. Rozgrzewamy garnek. Ja już sobie tutaj pozwoliłam włączyć, żeby to było szybciej. No i teraz wsypujemy pociętą wcześniej cebulkę razem z porem. Wsypujemy tutaj wszystko, o, i chwilę czekamy, aż nam to się zrumieni. To nam się rumieni, a my jeszcze, słuchajcie, wrzucamy czosnek. To ma być bardzo taka, to ma być zupa taka zimowa, rozgrzewająca jeszcze, taka fajna, dużo przypraw. I też, o, i tutaj sobie jeszcze trochę czosnku, słuchajcie, dodamy. Ja dodam go dużo, bo tutaj faceci lubią na ostro. O, także będzie, o, dość sporo tego czosnku. I jeszcze jedną, trzy ząbki czosnku. Także mamy czosnek, cebulkę. Podsmażamy. Ja tutaj jeszcze nie dodaję soli, chociaż tak by każdy by pomyślał, no teraz by się przydała sól. Nie. Sól dodajemy dopiero na końcu, dlatego że nam się ta soczewica nie ugotuje. Soczewica nie lubi soli, dopiero lubi pod koniec gotowania. Więc teraz mamy por, cebulkę, czosnek. I teraz, słuchajcie, wsypujemy naszą soczewicę. To jest szybka zupa. Wsypujemy naszą soczewicę i ją tak leciutko tutaj podsmażamy. Obtaczamy w tym tłuszczu, który tutaj wlałyśmy. O, coś takiego. I to tak, słuchajcie, minutę, dwie. O, już pachnie. Już pachnie, już czuć. I teraz słuchajcie, o, tutaj taką bluzkę nie taką ubrałam. Dodajemy nasze warzywa. Wszystkie warzywa, soczewica gotuje się 20 minut, czyli tak długo, słuchajcie, jak te nasze warzywa. O, trochę chyba przesadziłam z tymi warzywami, nawet nie wiem, czy wszystkie dodam, ale zobaczymy. Na razie dodaję ich tyle. I teraz słuchajcie, o, bulion. Nie używam tutaj zwierzęcego, bo moi panowie są wegetarianami, więc używam bulionu warzywnego w proszku. Rozpuściłam go wcześniej, sobie przygotowałam, żeby było szybciej w wodzie. I słuchajcie, tą zupę zalewam. Jeżeli nam zabraknie płynu, to słuchajcie, dolejemy jeszcze wody, żeby tutaj nam się wszystko wypłukało do końca. O. I teraz jest dobrze. I teraz tak, z przypraw na ten moment możemy dodać, Wam pokażę, co ja będę dodawała. Dodam curry, może nie każdemu będzie ta przyprawa smakowała, ale to ma być zupa rozgrzewająca. Ja tutaj curry już mam przesypane do słoiczka, więc najpierw słuchajcie, taką sporą łyżeczkę curry. Ona ma być taka pachnąca, fajna. Słuchajcie, curry. Zupa ma być też ostra, więc paprykę ostrą, trochę papryki ostrej.
Trochę papryki ostrej wsypiemy. Tak, słuchajcie, pół łyżeczki, nie żałujemy. Potem zawsze jeszcze można dosypać, gdyby tam zabrakło. I słuchajcie, i trochę czarnego pieprzu. I trochę czarnego pieprzu wkręcamy, tak? Potem oczywiście na końcu też jeszcze będziemy dosmaczać. I teraz słuchajcie, czekamy, aż nam się tutaj wszystko ładnie zagotuje i wracam do Was tak za około 10 minut. Zupa się gotuje już około tak 5 minut, więc teraz takim kolejnym i tak prawie już ostatnim etapem jest dodanie pulpy pomidorowej. Może być to domowa, może być kupna, tutaj to nie ma znaczenia, słuchajcie, może być to, nie macie pulpy, dodajecie przecier pomidorowy, tak? Żeby było trochę pomidorów, tak? I to, słuchajcie, też w dowolnej ilości dodajecie do naszej zupy. Zupę teraz mieszacie. O, mieszamy, mieszamy, słuchajcie, robimy mały ogień i zostawiamy ją w spokoju na 10-15 minut. I po 10-15 minutach ona będzie po prostu już gotowa. Wracam do Was po 15 minutach. Zupka wygląda tak, szkoda, że nie czujecie zapachu, bo pachnie obłędnie. Taka jest treściwa, gęsta, pomarańczowa, taka ma być. I teraz ją dopiero doprawiamy, bo wcześniej tego nie robiłyśmy, tak? Nie robiliśmy, więc tak, dodajemy dość sporo soli, tak? Dość sporo soli dodajemy. Dodajemy czarny pieprz, bo wydaje mi się, że tego mało dałam wcześniej. I słuchajcie, cząber. Dodaję do tego cząber, taką fajną przyprawę ziołową. No ziółko. Dlaczego cząber? Bo cząber lubi wszystkie strączkowe warzywa. Bardzo pasuje. I słuchajcie, on też, cząber, słuchajcie, jest na gazy, tak? Nie będą nas jelita bolały, brzuszek, nie będziemy miały gazów po tym, tak? Mieszamy 2-3 minuty, jeszcze to zagotowujemy i słuchajcie, na talerz. O, i nasza zupka ląduje na talerze. Mam nadzieję, że będzie wszystkim smakowała. O, tutaj jeszcze, słuchajcie, aż po rant. Dosłownie odrobinka oleju lnianego. O. I słuchajcie, do smaku, do ozdoby, dla zdrowia natka pietruszki, którą uwielbiam. Smacznego. Mam nadzieję, że Wam się zupa spodobała, mój przepis Wam się spodobał. Próbujcie, piszcie, czy się udało, czy wyszło dobre. I z mojego doświadczenia powiem Wam tyle. Za każdym razem wychodzi inna. Pa!